Jeżeli chodzi o temat pracy nad sobą czy rozwoju osobistego, to bardzo mocno trzeba uważać na pułapki, w które sami siebie wkładamy. Przykładowo, jeżeli walczymy z jakimś problemem, czy mamy jakieś wyzwanie, które chcemy rozwiązać, to często jest tak, że chcąc dowiedzieć się o nim więcej i bardziej zgłębić temat, żeby móc go w końcu zamknąć, rozwiązać w jakiś sposób, uciekamy się do takich bardzo szybkich, prostych dróg, które dają pewnego rodzaju złudzenie. Na przykład oglądamy krótkie filmy na YouTubie, czy czytamy pojedyncze artykuły. I tego typu rzeczy dają nam takie bardzo fajne poczucie, że rozwijamy się, że zgłębiamy bardzo wiedzę z danego tematu. Natomiast pytanie, czy praktycznie idzie za tym jakaś zmiana. I na pewno są pewne rzeczy, które można wyciągnąć z takich krótkich filmów na YouTubie. To nie jest tak, że one są zupełnie bezwartościowe. Można wyciągnąć z nich między innymi takie ogólne zrozumienie tematu, yy, jakieś inne spojrzenie. Natomiast jestem zdania, że jeżeli chodzi o głębokie zrozumienie tematu, które często jest potrzebne, żeby rozwiązać jakieś wyzwanie, z którym się zmagamy, to nie ma nic lepszego niż dobra książka. Pomyślcie, że autorzy tych książek nierzadko wkładają długie lata w to, żeby doskonale opisać każdy rozdział, żeby dany temat zgłębić maksymalnie, żeby po pierwsze zaspokoić waszą e, ciekawość w stu procentach, wyczerpać temat, a po drugie, żeby zapewnić wam wiedzę, która pomoże wam rozwiązać dany problem. Więc te tematy są opisane z wielu bardzo różnych stron. Wiedza jest naprawdę szczegółowa, no i sam język, którym posługuje się autor, jest często po prostu bardzo długo dopracowywany. Bardzo często jest tak, że autorzy naprawdę tygodniami szukają jak najlepszych porównań, które jak najlepiej zobrazują dany temat. I odnosząc to do tematu relacji międzyludzkich, to nasze relacje bezpośrednio wpływają na to, jaka jest jakość naszego życia. Nie znam wprawdzie twardych danych na ten temat, natomiast no, jestem przekonany o tym, że nasze relacje, jakość relacji międzyludzkich, które są obecne w naszym życiu, jest jednym z najważniejszych, jeżeli nie najważniejszym czynnikiem, który determinuje, czy jesteśmy w życiu szczęśliwi. Każdy z nas wynosi z domu jakieś przeświadczenia czy jakieś nawyki dotyczące relacji międzyludzkich. Tego, jak budować relacje, jak poznawać nowych ludzi, jak się komunikować z najbliższymi. I jest pewien zestaw rzeczy, które robimy dobrze, jest pewien zestaw rzeczy, które robimy źle, które wypadałoby poprawić. Oczywiście te rzeczy, które robimy źle, dzielą się na te, o których wiemy, że robimy je źle, i na te, których nie wiemy, że robimy je źle. I zostając w temacie tych, o których wiemy, że robimy je źle, Bardzo często, tak jak wspomniałem wcześniej, staramy się przezwyciężyć to w taki bardzo szybki, krótki i łatwy sposób. Czyli oglądając chociażby jakieś krótkie filmy na YouTube dotyczące tego, jak poznawać nowe osoby, czy czytając pojedynczy artykuł, pięć powodów, dla których kłócisz się ciągle ze swoim chłopakiem. A prawda jest niestety taka, że żeby rozwiązać tego typu wyzwania, nie wystarczy przeczytać jednego artykułu, czy nie wystarczy obejrzeć jednego filmu na YouTubie, bo jest to po prostu ciężka praca. Praca, którą musimy włożyć, a oprócz tego musimy ten temat dosyć szczegółowo zrozumieć. Podsumowując, relacje międzyludzkie są strasznie, strasznie ważne i uważam, że obowiązkiem każdego człowieka, który chce dobrze żyć, jest po prostu pracować nad sobą właśnie w tym zakresie. I praca, zmienianie niektórych swoich złych nawyków wymaga naprawdę dobrego, szczegółowego zrozumienia danego tematu. A takie zrozumienie możemy nabyć właśnie między innymi czytając książki. I dlatego właśnie zdecydowałem się nagrać ten film. Więc ja jestem Michał z kanału Ważne Rzeczy, a to trzy książki, które poprawią Twoje relacje z innymi. I ta lista zawiera tylko i wyłącznie książki, które uważam, że faktycznie wpłynęły na moje relacje z innymi, na to, jak ja się komunikuję yy, i które zostawiły po sobie coś więcej niż tylko rozrywkę. Numer jeden to książka Aleksa Barszczewskiego pod tytułem Sukces w relacjach międzyludzkich. Jeżeli miałbym powiedzieć w jednym zdaniu, o czym jest ta książka, to jest to zbiór pewnych zasad, których wdrożenie do naszego życia podniesie naszą ilość i jakość relacji, które są obecne w naszym życiu i dzięki temu podniesie bezpośrednio jakość naszego życia. Alex w swojej książce opisał bardzo szeroki wachlarz tych tematów czy zasad, od takich bardzo podstawowych, jak to, żeby po prostu dziękować innym ludziom, kiedy zrobią coś dla nas, przez te mniej oczywiste, czyli chociażby to, jak udzielać informacji zwrotnej i jak przyjmować informację zwrotną. Aż po tematy, które dla mnie były zupełnie nieoczywiste i które w pewnym momencie mojego życia po prostu otworzyły mi oczy. Alex, ze względu na swoje doświadczenia, ma bardzo ciekawą i powiedziałbym, że taką unikalną perspektywę na relacje międzyludzkie, z której można bardzo wiele wyciągnąć. A oprócz tego, dzięki temu, że w swoim życiu zawodowym uczy ludzi skutecznie negocjować, to pewne punkty są bardzo mocno uwypuklone. Jeżeli spędzacie jakiś czas na YouTubie, to podejrzewam, że mogliście widzieć miniaturkę Alexa dotyczącą tego, jak odpowiadać na ataki w naszą stronę. I, i to jest chociażby rzecz, o której bardzo rzadko się wspomina, a która potrafi naprawdę zmienić życie. Jeżeli czytaliście kiedyś Jak zdobyć przyjaciół i zjednać sobie ludzi i ta książka wam się podobała, to według mnie naturalną progresją jest to, żeby przeczytać książkę Alexa. I to, co najbardziej doceniam w tej książce, to fakt, że jest praktyczna. Jest przepełniona konkretnymi wskazówkami, praktycznymi przykładami wziętymi z życia i ćwiczeniami do samodzielnego wykonania. A to, że Alex omówił w niej bardzo szerokie spektrum tematów, pozwala wychwytywać luki <laughs> w pewnych umiejętnościach, które powinniśmy mieć. Więc jeżeli, jak to mówi Alex, chcecie żyć dobrze, dostatnie i na luzie i otaczać się ciekawymi, życzliwymi ludźmi, to zdecydowanie polecam Wam tę książkę.
Numer dwa. Crucial Conversations, czyli po polsku kluczowe rozmowy. Jak prowadzić rozmowę, gdy stawka gry jest wysoka. I tu mam osobistą anegdotę o tym, o czym mówiłem na samym początku tego filmu. Pamiętam, że kiedy pierwszy raz o niej usłyszałem, że jest to książka, która pomaga prowadzić trudne czy kluczowe rozmowy, bardzo się zainteresowałem tematem. Wpisałem sobie na YouTubie Crucial Conversations streszczenie po angielsku i przesłuchałem sobie tam dziesięcio czy piętnastominutowy skrót. I ku waszemu na pewno wielkiemu zdziwieniu nie wyniosłem z niego zupełnie nic, nie wdrożyłem nic do swojego życia, moje życie po nim było zupełnie niezmienione. Natomiast miałem takie poczucie, że zrobiłem coś dużego, bo wysłuchałem skrótu książki. Minęły dwa lata, w międzyczasie w moim życiu dalej często pojawiał się temat tych trudnych rozmów yy, i zdecydowałem się w końcu sięgnąć po książkę i ją przeczytać. I słuchajcie, padłem. Bo okazało się, że to jedna z najważniejszych książek, jakie w ogóle kiedykolwiek miałem w ręku. Są takie rozmowy, które można określić mianem kluczowych i według autorów tej książki muszą cechować się yy, trzema takimi rzeczami, że po pierwsze stawka jest wysoka, czyli obu stronom tej rozmowy na czymś bardzo zależy. Po drugie, opinie się różnią, czyli yy, zależy im teoretycznie na dwóch różnych rzeczach, mają dwa różne poglądy na tą samą sprawę. I po trzecie, emocje są duże i okazuje się, że te rozmowy potrafią być tak ważne, że definiują to, w jaki sposób potoczy się dalej wasze życie. Yy, najbliższe dni, najbliższe tygodnie, najbliższe miesiące albo w ogóle cała reszta waszego życia. Na przykład cała wasza zawodowa kariera. I z jednej strony wiemy, że te rozmowy są strasznie ważne, z drugiej strony mam wrażenie, że większość z nas, większość osób nie spędziła nigdy w życiu nawet dwudziestu do trzydziestu minut, żeby podczas nich lepiej się zachowywać i częściej uzyskiwać to, na czym nam faktycznie zależy. A w tym właśnie pomaga ta książka. Może kojarzycie takie stereotypowe, samorozwojowe książki, gdzie siedzicie i czytacie pięćdziesiąt stron i dalej nie wiecie nic nowego, oprócz tego, że jej autor jest kozakiem, że jego kursanci osiągają niesamowite wyniki i jakich to oni nie przechodzą życiowych transformacji. To ta książka, Crucial Conversations, Kluczowe rozmowy, jest zupełnym przeciwieństwem tego. Jej autorzy są bardzo mocno skupieni na konkretach, cały czas przytaczają praktyczne przykłady tego, jak może to być zastosowane, cały czas sięgają do literatury naukowej i przytaczają badania. I co najważniejsze, są skupieni na konkretnych zmianach, które warto wprowadzić w swoim życiu. Między innymi już z pierwszych rozdziałów dowiecie się, które właśnie z rozmów są kluczowe, jak można je w praktyce rozpoznawać, jakie muszą mieć cechy, jak zobaczyć, czy ktoś w rozmowie z wami czuje się dobrze, czy czuje się niekomfortowo. I co ważne, jak komunikować się, żeby druga osoba nie czuła się w takiej rozmowie zaatakowana. I osobiście ta książka przydaje mi się w setkach sytuacji, w życiu osobistym i w życiu zawodowym, w kontekście związków, w kontekście przyjaźni, w kontekście relacji ze współpracownikami. Ta książka naprawdę pomaga w trudnych rozmowach. Więc jeżeli chcecie być w nich po prostu lepsi, to zdecydowanie polecam się z nią zapoznać.
Numer trzy. Mężczyźni są z Marsa, a kobiety z Wenus. Tę książkę duża część z Was może znać, może kojarzyć, może gdzieś tam słyszała, bo wywarła naprawdę duży wpływ na popkulturę i sprzedała się, z tego co pamiętam, w pięćdziesięciu milionach egzemplarzy. Ta książka dotyczy relacji mężczyzn i kobiet. I cały zamysł tej książki jest taki, że kobiety są z Wenus, mężczyźni są z Marsa, to są dwie bardzo odległe od siebie planety i występują na nich zupełnie inne zasady. Zupełnie inaczej na tych planetach wygląda codzienne życie, zupełnie inne są wartości, zupełnie inaczej ludzie się ze sobą komunikują. I głównym celem tej książki jest po pierwsze przedstawić te różnice między dwiema tymi planetami, między jej mieszkańcami, a po drugie wyjaśnienie, jak możemy sobie z nimi radzić. Więc drodzy panowie, jeżeli czasem zastanawiacie się, dlaczego wasza partnerka często opowiada wam o swoich problemach i wam się żali, to zdecydowanie jest to lektura dla was. Natomiast drogie panie, jeżeli czasem zastanawiacie się, dlaczego wasz partner nie daje sobie pomóc, wkurza się, kiedy staracie, <laughs> staracie mu się dać pomocną dłoń yy, i dlaczego nie chce z wami rozmawiać o tym, co go gryzie, no to zdecydowanie jest to z kolei lektura dla was. No i tutaj powinienem oczywiście dać mały taki disclaimer, czy małe powiadomienie dla was, że w przeciwieństwie do Crucial Conversations, ta książka nie do końca jest bazowana na nauce. Na próżno będzie w niej szukać wyników jakichkolwiek badań, bo ta książka jest napisana na podstawie osobistego doświadczenia yy, człowieka, który ją napisał, John Gray, z tego co, z tego co pamiętam, który przez wiele lat był terapeutą i pisze po prostu o swojej perspektywie, o swoim doświadczeniu, o tym, jakie problemy najczęściej zauważał podczas yy, praktykowania. W pewien sposób ta książka stanowi jedynie zbiór jego opinii, natomiast według mnie nie przeszkadza to w tym, żeby chociaż część tych opinii zweryfikować, sprawdzić na własną rękę, czy faktycznie potwierdzają się w waszym życiu i wdrożyć yy, pewne zmiany do swojego zachowania. I mimo dużej liczby uogólnień i spłyceń, które, jak zakładam, części osób się po prostu nie spodobają, myślę, że jest to perspektywa, którą warto zwyczajnie wziąć pod uwagę. Raczej nie bez powodu sprzedało się ich pięćdziesiąt milionów sztuk. No i ja osobiście mogę powiedzieć z pełną odpowiedzialnością, że moje związki wyglądają dzięki niej znacznie, znacznie lepiej. I to by było na tyle. Dzięki, że zostaliście ze mną do końca. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Natomiast pamiętajcie, że największa wartość w tym filmie jest taka, żeby sięgnąć po chociaż jedną z tych trzech książek i ją przeczytać od deski do deski. Bo tak jak wspomniałem na początku, nie możecie traktować tego filmu jako zamiennika faktycznie dla pozyskiwania bardzo szczegółowych informacji o relacjach międzyludzkich. Jeżeli interesuje Was taka i podobna tematyka, czyli zdrowie psychiczne, relacje międzyludzkie, spokój, minimalizm, to możecie zasubskrybować ten kanał, żeby zostać ze mną na dłużej. Jeszcze raz dzięki i do usłyszenia następnym razem.